Czego mi tu wyjecie, jak barany obrzydliwe, kundle? Jeszcze mi zbója ôbudzicie! A jak sie zbój ôbudzi, to ôn z wami zrobi porzōndek. Co tu sie dzieje, Matko Przenajświętsza? Kto mie ôbudzi? Co sie dzieje? Co sie dzieje? Bo ôni sie tu wydzierają, drōm tego ryja, jak zarzynane nie wiadomo co. I mie to wkurza. I tam Ginter chyba z nimi też jest. To niy miejscowe wyjōm, to sie ino miastowe echo niesie. To jest wycie baranów idących na ześ. Ône już przeczuwajōm, że tu żadnego interesu nie załatwiōm, że będzie budowana nowa Polska, dlatego tak wyjōm. Ale to nie będzie ześ Niewiniątek. A Gintra to wczoraj, jak zagłosowoł na różowego piorun rąbnął i już po nim. I taki los spotka każdego zdrajcy. Tak będzie, jako tu powiedziano. Hej! Wielki człowiek, wielki człowiek! Świyntŏ prawda.